Dzień dobry, Aurelia Sobczak, portal W W L dwadzieścia cztery. Dzisiaj gościem naszego studia jest starosta powiatu wołomińskiego, pan Adam Lubiak. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor, witam państwa.
Panie starosto, jest pan gospodarzem powiatu wołomińskiego, przeszło cztery miesiące, przeszło sto dni. I ja pamiętam pana pierwszą wypowiedź, którą udzielił pan zresztą naszemu portalowi, a brzmiała ona tak. Jako starosta mam za zadanie służyć każdemu mieszkańcowi powiatu wołomińskiego. Będę dostrzegał codzienne ludzkie problemy i będę potrafił się z nimi zmierzyć. A te problemy, z którymi się pan chciał mierzyć, to szpital powiatowy w Wołominie, drogi oraz dostęp mieszkańców do urzędów. Więc ja teraz, panie starosto, mam pytanie, z czym pan się mierzy? Bo jest pan człowiekiem <clears throat> słowa i wiem, że pan się mierzy.
Pani,
I właśnie ja chciałam w tym momencie zapytać o szpital powiatowy w Wołominie. Co tam się dzieje?
bardzo dziękuję za te pytania i za przypomnienie moich wypowiedzi, gdyż też lubię sam siebie też kontrolować, czy w tych swoich wypowiedziach, które kieruję, jestem słowny, czy też te moje wypowiedzi czasami okazują się być może nie do końca prawdą. Ale to fajne, bo tak jak pani zauważyła, skierowałem pierwsze swoje słowa właśnie w kierunku Szpitala Wołomińskiego,
Mhm.
gdyż z rozmów z mieszkańcami chociażby zauważyłem, i to chyba nie tylko ja, bo to każdy mieszkaniec zauważa, takie problemy stricte organizacyjne, kolejki gdzieś tam, prawda, na sorze, usprawnienie pracy, kolejki przy przychodniach specjalistycznych chociażby, które są, no i wdrażamy zmiany. Udało się w szybkim tempie, bo, bo w przeciągu chyba dwóch miesięcy w przychodniach specjalistycznych podwoić liczbę okienek do rejestracji. Zamontowaliśmy system numerkowy, który porządkuje kolejkę osób oczekujących.
Mhm.
To oczywiście w jakimś stopniu już poprawiło dostępność do, do służby zdrowia tutaj w Szpitalu Wołomińskim. Ale to nie wszystko. Przed nami są kolejne prace, które będziemy wdrażać. W ciągu miesiąca czasu zespół szpitalny przygotował projekt rozbudowy, modernizacji S O R u, bo to jest na dzień dzisiejszy bolączką numer jeden w szpitalu, więc będziemy, będziemy przystępowali do, do realizacji tego projektu.
Mhm. To prawda.
Łączny koszt tych Takich, prawda, doraźnych, doraźnej pomocy dla pacjentów to jest około siedemset tysięcy złotych, jeżeli chodzi o remont S O R-u.
Mhm.
Czyli w zestawieniu rozbudowy szpitala, gdzie otrzymaliśmy po poprzednikach projekt rozbudowy dwóch budynków szpitala na kwotę ponad stu trzydziestu milionów złotych, no to ta kwota nie jest dużą, a my uzyskujemy w krótkim czasie poprawę, doraźną poprawę dla mieszkańców w tym. Więc idziemy małymi kroczkami, naprawiamy to, co możemy już, prawda, od dnia następnego, a jednocześnie nie odstępujemy od dużych zadań, takich jak właśnie rozbudowa.
Mhm.
Jesteśmy tuż przed ogłoszeniem przetargu na rozbudowę szpitala. Mamy zabezpieczoną kwotę na ten rok osiem milionów złotych i będziemy chcieli z tego skorzystać.
No właśnie, Hanna Krall powiedziała, że w medycynie liczy się każde życie, każda najmniejsza szansa uratowania życia. I to bardzo dobrze, że są takie udogodnienia w szpitalu, dlatego że w ogóle pobyt dla ludzi w szpitalu jest dosyć mało komfortowy, niewygodny, no i taki, powiedzmy, czasami rozpaczliwy. <clears throat> Ale panie starosto, ja chciałam powiedzieć tutaj taką jedną rzecz, że świat jest mały i jak pan był w szpitalu na SOR-ze, to akurat ja tam się znalazłam z dzieckiem i widziałam, jak pan przechodzi i, że tak powiem, sprawdza w tym szpitalu, co należy zmienić.
Mhm. Mhm.
Także jako mieszkanka Wołomina serdecznie panu dziękuję.
O, to nie wiedziałem.
O, widzi pan, tak to się zdarza, nie ma przypadków na tym świecie.
<laughs>
Tak było dokładnie.
To prawda, co Pani mówi, dlatego że zaraz po objęciu stanowiska starosty niejako od, od następnego dnia bardzo mocno wczułem się w swoją rolę i po prostu zacząłem jeździć, odwiedzać budynki nasze, które mamy na terenie powiatu. I już na pierwszy rzut oka zacząłem pokazywać palcem dokładnie, co trzeba zrobić, co trzeba zmienić.
Co trzeba zrobić?
Troszkę może <laughs> to było niekomfortowe i dla, dla osób, które jakby te uwagi otrzymywały, bo wiadomo, że to nie, to nie jest mnie...
Ale, no, ale to utrzymywały po to, żeby zmienić coś najlepsze, żeby nam, pacjentom potencjalnym było lepiej.
Tak. Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Ale to też dowodzi temu, jak ważne jest działanie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy można gdzie spotkać. No dobrze, to teraz już porozmawialiśmy o szpitalu, a jeszcze chciałabym się dowiedzieć o drogach, o, tej, o tym takim trudnym elemencie pewnie, bo wszyscy chcielibyśmy komfortowo i szybko, bezpiecznie dojechać do miejsca przeznaczenia.
Tak, tak. Mhm. Bardzo trudne. No tak. Musimy pamiętać, że na terenie powiatu wołomińskiego e, zarządzamy jakby e, ponad czterystoma kilometrami dróg mhm. powiatowych. Więc jest to bardzo obszerny, e, jest to, jest to bardzo duży obszar, tak. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, o komfort jazdy. E, dlatego też e, już wprowadzamy zmiany mające na celu poprawę bezpieczeństwa.
Mhm.
I na jednym z pierwszych posiedzeń podjęliśmy decyzję o doświetlaniu przejść dla pieszych na drogach powiatowych.
O, to bardzo dobre rozwiązanie jest, dlatego szczególnie w okresie zimowym, jesiennym, kiedy nie widać tych przechodni.
Tak, to jest bardzo, bardzo potrzebne. Ja też tak troszeczkę aktywnie staram się śledzić różnego rodzaju, prawda, portale społecznościowe i też zaglądam do opinii mieszkańców i tych młodszych, i tych starszych.
Tak.
Chciałbym wiedzieć, jakie są ich bolączki, problemy na co dzień. I to była właśnie jedna z nich.
Mhm.
Udało nam się wskazać piętnaście nowych przejść do doświetlenia i kontynuować piętnaście już rozpoczętych.
Mhm.
Przenieśliśmy środki z dwa tysiące osiemnastego roku, które nie były wykorzystane na ten dwa tysiące dziewiętnasty. Także w tym roku powiat wołomiński zyska trzydzieści przejść nowych doświetlonych na terenie całego powiatu. Już pierwsze wiem, że są montowane. Chyba dwa dni temu na moim profilu facebookowym też można wyjść, podejrzeć. Są zdjęcia już zamieszczone przejścia w Tłuszczu, jako jedne z pierwszych. No, wicestarosta z Tłuszcza, więc też rozumiem, że też stara się i, i żeby, prawda, jak najszybciej tego.
<laughs> No tak. Więc, szanowni państwo, możemy się czuć coraz bardziej bezpieczni, bo to jest bardzo ważne, żeby był komfort na przejściu, nie tylko dla pieszych, ale również dla kierowców. No widzi pan, cztery miesiące działania, a tyle już się wydarzyło. No dobrze, panie starosto, ja na koniec chciałam zapytać o taką jedną rzecz, no bo piękna pogoda, słonko świeci, my wychodzimy z domów i tak chcemy się rozkoszować pięknem i przestrzenią. Co jako starosta zaproponowałby pan mieszkańcom ziemi wołomińskiej?
No, mamy bardzo wiele atrakcji i świetnych miejsc na terenie powiatu, które należałoby odwiedzić i zobaczyć. Ja zachęcam mieszkańców do odwiedzenia chociażby Pałacu w Chrzęsnem, mm. siedemnastowiecznego, prawda, pięknego obiektu. I tak na marginesie to też mogę się pochwalić już, myślę, jakimś sukcesem w tym zakresie, ponieważ z jedno z pierwszych spotkań, jakie odbyłem z panią naczelnik Wydziału Promocji i Kultury, poprosiłem, aby zgłosiła obiekt do ogólnopolskiego konkursu Obiekt Zadbany, tak, tak zwany. I przeszliśmy już pierwszy etap. Jesteśmy w ścisłej czołówce.
To trzymamy kciuki.
Znajdujemy się w, chyba w, bodajże w trzech czy czterech obiektach na terenie całej Polski, który ma szansę zdobyć naprawdę tą prestiżową nagrodę, z czego będę bardzo dumny jako nowy starosta, jeśli by się udało. To dla nas to będzie. Także zachęcam do Pałacu w Chrzęsnem. W maju mamy, jak co roku, dziewiętnastego maja jest majówka. Będzie się działo, będą atrakcje dla dzieci, zespół Piękni Młodzi, ale także atrakcje różnego rodzaju, dmuchańce, prawda, i
Jednym słowem, szanowni państwo, będzie się działo. Ja już nie mogę się doczekać, żeby wsiąść na rower i ruszyć w przestrzeń po ziemi wołomińskiej. A tak a propos Pałacu w Chrzęsnym, proszę pamiętać, że Podkowiński tam namalował jedne z najpiękniejszych swoich obrazów i tak. rozsławił ziemię wołomińską na całym świecie.
dokładnie. Słynny szał uniesień jest, prawda, inspirowany.
Inspirowany wielką miłością Podkowińskiego, którą przeżył zresztą w Pałacu Chrzęsnym.
Dokładnie. Przepiękna, no i taka nieszczęśliwa historia, ale jakże bogata dla nas.
Ach, no właśnie, szanowni państwo, ruszamy na rowery. Proszę pamiętać jeszcze, że na terenie powiatu wołomińskiego jest ponad sto zabytkowych, pięknych kapliczek. No cóż, wszystkiego dobrego Państwu życzę. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Gościem w studio był starosta powiatu wołomińskiego, pan Adam Lubiak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję.